Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii M P G. No i tak jak wam obiecałem, dzisiaj mamy odcineczek ze zbierania bel. To już, to już jest drugi odcinek ze zbierania bel. E, dzisiaj pojedziemy sobie na to pole takie malutkie, pewnie je znacie, bo tam kosiliśmy bizonem po naprawie, tak jak, tak jak ktoś ogląda na bieżąco, to będzie wiedział, o które pole mi chodzi. I patrzcie tutaj, co się wydarzyło. Co tutaj się wydarzyło? No ustawiłem sobie belki, jak widzicie, w miarę elegancko, słuchajcie. Tutaj mniej więcej to tak, mniej więcej to tak wygląda, no co, aż, aż do samego końca, nie? Tutaj tylko się boję, czy z tej strony mi nie będzie zawiewać może, to w razie czego coś tutaj się jakoś tam da, nie wiem, blachę się da tutaj czy coś, nie wiem, albo jakoś płachtą się przykryje po prostu, wiecie. Yy, no nie wiem, no nie wiem, raczej nie powinno, raczej nie powinno zawiewać. Tutaj też sobie ustawiłem te belki, belki, no siana, które sobie zbelowaliśmy na, na streamku ostatnim, także jak ktoś był, to wie. No i co, tutaj mam jeszcze raz, czekajcie, raz, dwa, tam jest jeszcze jakaś? Nie, tu jest raz, dwa, trzy belki siana i jedno słomy tutaj mam, no bo mi zostało, mi zostało tak naprawdę wyrzucić z pola, także tutaj sobie wyrzuciłem. E, więc pewnie na sam koniec, na sam koniec je sobie tutaj zabierzemy, więc dobra, słuchajcie, siadamy sobie do tego, siadamy sobie do John Deere'a, John Deere'a Bożego, odpalamy, cyk, no i lecimy tam na to pole, tam na tym polu jest chyba tylko cztery belki, także dobra, cyk, rewersik, no i co, lecimy sobie, lecimy sobie powolutku. E, no co, słuchajcie, tam jest tylko cztery belki, tak naprawdę mało zostało, no tutaj taka sterta wyszła w sumie, nie aż taka duża, ale nic, nic się o to nie boję, bo dogadałem się z Marianem, e, więc może oddam mu, po, znaczy on po prostu da mi belę e, z jednego pola, tam co kiedyś u niego kosiliśmy, z tamtego pola będę mógł sobie, wiecie, słomę zabrać, sprasować, zabrać, no i w zamian za to po prostu mu e, dam obornik, wiecie, no po prostu tak po sąsiedzku się dogadaliśmy, pewnie nie, nie raz tam jak macie gospodarstwo, tak może się dogadywaliście z kimś, yy, albo ktoś z wami się tak dogadywał. Także tak to wygląda. Patrzcie, jak w palnik dostaje John Deere. O, słuchajcie, klasa, klasa, patrzcie, cyk, sprawdzam z prawej strony, cyk. Z lewej patrzę, czy nic. No wiecie, to jest właśnie realna kamera, o to chodzi, właśnie to jest takie fajne. No i na samym początku wpadnijcie do linków w opisie, bo tam macie e, linki właśnie do mojego fotelu, taki z którego korzystam, więc sobie sprawdźcie, jak ktoś może planuje, planuje zakup, zakup fotela, to warto, warto zobaczyć, sprawdźcie sobie po prostu, może się rozejrzyjcie, może tak na przyszłość, nie? E, no bo serio spoko fotele, korzystam z niego już no, gdzieś tak koło tygodnia pewnie, może, może troszeczkę dłużej, nie wiem, i naprawdę jestem zadowolony, także linki macie w opisie, sprawdźcie sobie. A my co? A my tutaj wjeżdżamy, wjeżdżamy przez gospodarstwo, znaczy to takie gospodarstwo już troszeczkę, No już tutaj nie ma tak naprawdę gospodarstwa, bo te pole, to pole właśnie wziąłem w dzierżawę. I tak, tutaj mamy tam jedno pole, znaczy jedno, jedno pole, jedną belkę siana, bo tam więcej było siana jak słomy, dlatego wyszło taka, wyszła taka zielona, bo w belarce jeszcze miałem. Dobra, wiecie co, ja nie wiem jak tu stanąć, żeby mi było dobrze. Może stanę sobie, a po prostu tak sobie może stanę w poprze... O, cyk i będzie, w... powinno, powinno być w porządku. Dobra, cyk, tutaj cyk. O, o, nie, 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 to nie ta sytuacja, dobra. Dobra, to lecimy sobie może po pierwszą tamtą belkę, co jest tak daleko. Tamtą sobie, tamtą sobie weźmiemy. Wiecie, John Deere'em tutaj sprawa to jest luks, bo John Deere... No co, John Deere, John Deere to jest sprzęt, sami wiecie, jak ktoś może jeździł kiedyś, to wie, wie o czym mówię. Dobra, czekajcie, tutaj sobie podjedziemy. Trochę krzywo pewnie. Dobra, to wezmę najwyżej na jeden hakieł. Dobra, cyk. I teraz do tyłu. I lecimy na przyczepkę sobie dodamy. No co, słuchajcie, ta przyczepa też jest dosyć spora, naprawdę mi się podoba, bo... Yy, bo wiecie, no ona jest dosyć duża, dosyć duża, także to mi się w niej podoba, no ale nie jest moja, tylko pożyczyłem ją od, od tego, od mojego koleżki, tego, yy, od koleżki pożyczyłem i, i no po prostu pożyczył mi na kilka dni, także warto, warto skorzystać. Wiecie, no to jest taka sąsiedzka pomoc, ja coś pożyczę, koleżka coś mi pożyczy i tak to, tak to działa. Dobra, czekajcie, ile ja tam, ile ja tam mogę? Muszę sobie sprawdzić, cyk, dobra. No i tu belkę sobie, o, postawimy, cyk do tyłu. Co, podoba wam się czy nie? Powinno być spoko, jak wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę. Naprawdę, fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Te zbieranie belek, wiecie, ja tam się nie śpieszę, nie, nie zasuwam po tym polu, bo tu już też, też dziury są te, tam nie chcę go, nie chcę go za mocno katować, tego sprzętu, no bo jednak John Deere to John Deere. Tak jak mi gadaliście wtedy, żebym zdjął te obciążniki z przodu, bo mi będzie uciekać, uciekać właśnie tył. To dobrze gadaliście, bo jak biorę dwie belki, no to faktycznie ten tył, ten tył ucieka, ale przy jednej nie ma pytań. Nie ma żadnych pytań, słuchajcie, bez, bez żadnych pytań. Yy, jedną belkę bierze, dobra, tylko ja sobie tak sprawdzę tam ile, ile ja mogę podjechać. Dobra, cyk, jeszcze kawałeczek. Dobra, bo tam poprzepycham te bele na tamtą stronę, to wiecie, aby dowieść, aby dowieść, to ile to kawałek jest, kawałek jest z tego pola. Strasznie fajnie mi się to robi, na pewno też będzie fajna orka, bo wiecie, patrzcie, orka będzie kozak. Ja sobie do orki zdejmę tura, bo, bo po co tak naprawdę, po co on jest niepotrzebny, jeszcze to obciążenie za duże. Yy, I tak o, patrzcie, jadę sobie tak, patrzę, wiecie, na bruzdę i co, jadę sobie jak szef, wiecie o co chodzi, no dlatego, dlatego to jest taki kozak, tutaj nie walnę, nie walnę odyszelnienie, powinienem Nie powinienem uderzyć. Dobra, bierzemy tą kolejną belkę. Yy, belek w sumie nie, nie wiem ile mi wyszło, możemy policzyć jak nie zapomnę. Pewnie zapomnę, to tam nie policzę tych belek, ile, ile, ile wyszło mi w sumie z moich pól w tym sezonie. Ale też wiecie, ja miałem rzepaku trochę, rzepaku trochę zasiałem w tym... O cholera. W tym sezonie, także no dlatego tych belek może nie było aż tak dużo. No i z tą słomą też licho, takie te zboże nie było za wysokie, to i tej słomy też tak dużo, dużo nie było. Czekajcie, jak tam jest? Muszę sobie sprawdzić. Dobra, mogę. Cyk, mogę opuszczać. A nie, jeszcze, jeszcze kawałeczek podjadę. Dobra, opuszczamy. Odjeżdżamy. I glanc, i belka siedzi. Jeszcze jedna. No wiecie, tu jest takie małe pole, tylko ja wam pokażę ciekawostkę, znaczy powiem ciekawostkę na następny sezon. E, tutaj biorę też to pole w dzierżawę i, i sobie tutaj wiecie, cyk, przeoram tą miedzę, bo to jest od jednego właściciela, także mówił, że słuchaj, przeoraj tą miedzę, bo ja tutaj siałem sobie co innego, tutaj co i dlatego taka e, miedza, miedza wyszła, bo ja to kupiłem tam od jakiegoś tego, już tam tego nie orałem, ale mówię, jak chcesz, to sobie zoraj, nie ma problemu, także bo to taki znajomy, on tutaj o mieszka właśnie, więc no, no to sobie, z-, no patrzę, no dosyć spory kawałek tam, widzicie, aż tam do drogi idzie, także trochę tego wyjdzie. Dobra, po tą belkę tu trzeba podjechać. Podjedziemy pod tą belkę, czekajcie, załadujemy sobie. E, no i glanc. Nie wiem, czy tych bel właśnie nie będzie mi za mało, więc yy, wolę teraz się z Marianem dogadać, niż później w razie czego dokupować, nie? Dokupować, bo ten Marian też ma tam sporo tych belek, on też, on też właśnie krowy, więc on, on też aż tyle tak nie potrzebuje, bo mu z, tam, z tamtego sezonu jeszcze pozostawały. Także on tyle aż tak nie potrzebuje tak dużo, ale mi się w sumie przydadzą. W sumie tutaj to ja mogłem swoją przyczepą przyjechać po to, mogłem już mu oddać, ale on nie potrzebuje jak na razie, bo tam swoje bele zebrał i czeka, czeka aż mu ktoś przyjedzie, poprasuje, bo on nie ma własnej prasy, a przyczepę ma, widzicie, przyczepę ma elegancką. Dobra, cyk, ile tam mogę? Tak mniej więcej mogę. Powolutku. Dobra, cyk, mogę opuszczać. Odjeżdżamy. No i glanc. Mówiliście mi, też pisaliście w komentarzach, możecie ogólnie napisać hashtag z, zbieranie, albo hashtag bele, czy tam hashtag zbieranie bel, żebym tak jeździł z widłami do dołu, to takim, tak sobie możemy pojechać. I tak przez pola jadę, to tam w sumie, to wiecie, tam różnicy, różnicy mi tam nie zrobi, tam nikogo raczej nie powinienem dźgnąć, nie? Ale tak jak po ulicy, to faktycznie macie rację, no bo to trzeba uważać, trzeba uważać, bo nigdy nie wiadomo. Dobra, podjedziemy sobie kulturalnie. Cyk, dobra. Podczepimy. Tutaj cyk, cyk, podczepione. Dobra. Może pasem sobie zepnę to, żeby tam mi się po przyczepie nie, Nie, żeby mi po przyczepie nie latało. Dobra, pasem spięte. John Deere'kowi można fotkę strzelić. Czekajcie, może tak tutaj. Strzelimy fotkę na pamiątkę, na, na, na pamiątkę dla John Deere'a. No i będzie, no i będzie glanc. Kurde, on się tak fajnie prezentuje, naprawdę. Zobaczcie, takie fajne ujęcie, cyk. I tu powolutku John Deere, naprawdę, naprawdę jest kozacki. Te obciążniki są naprawdę dobre, bo one są ciężkie. Nie wiem, ile to waży, tak wam powiem. Stonę? Myślicie, że stonę waży? Nie wiem, bym musiał jakoś to sprawdzić. Yy, ale ogólnie no taki nawet bysior jest, on ma... No bysior, on ma sto dwadzieścia koni. Także to, to jak dla kogo, nie? Jak dla kogo? Czy to jest dużo, to trzeba... To wiesz, każdy, każdy ocenia według swojego takiego przedziału, bo do, jak ktoś ma ciągniki po dwieście koni, to taki sto dwadzieścia to dla niego będzie, wiecie, śmiech na sali, że tak to nazwę, ale tak jak ja mam ciągniki po, po ile, ile Ursus ma, osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt pięć, no to taki John Deere to wiecie, dla mnie jest klasa, słuchajcie, klasa, jeszcze wypas taki w środku, no wypas, wypas jest, klima, klima raz działa, raz nie działa, także to też jest duży plus. A ile on tutaj ma nabite? Tu coś licho pokazuje, to przekłamuję wam powiem. Coś tu przekłamuje, nic tu nie jedzie na tej wiosce. Tak, kiedy tu, kiedy tu cokolwiek jechało. Ale hamulce ma też takie, patrzę, że... Znaczy on ma dobre hamulce, ale trzeba mocno wcisnąć, mocno wcisnąć, żeby zadziałały. Bo niektóre te John Deere to ja wiem, że to są żylety. Leciutko, wiesz, leciutko przyciśniesz, koniec, stoi ciągnik, także to wiadomo, z którego się przyci-, z jak, jak ja się przysiądę z takiego Ursusa, załóżmy, z takiego John Deere'a, to i tutaj i te są dobre. W tym Ursusie ta... A, raz działa, raz, dzie-, raz działa, raz nie, jak tutaj klimatyzacja, nie? Dobra, tu jest jedna belka, ale to siana właśnie, ta siana, to zaraz możemy sobie je, zaraz możemy sobie je zebrać. Powolutku, bo z tej górki to ta przyczepa mnie, mnie pcha. Wiecie co, ja tutaj nie będę, nie będę gniótł aż tak mocno, przyjadę na ulicę i tutaj co sobie wykosiłem. A, bo wam nie pokazywałem, ci co byli na live'ie to pokazywałem, nie? Ale, a zajechałem sobie tą kosiareczką, co też pożyczoną, ona u mnie tyle stoi czasu. Dobra, nic. Nic tam nie jedzie, a tutaj? Nic, nic, mogę wychylać się? Mogę, dobra. Lewo, kieruneczek. I tu wiecie, wszystko pyka tam. O, wyłączamy znowu kieruneczek, zajeżdżamy na pole. O, tu właśnie wykosiłem, widzicie? Żeby nie gnieść tej trawy, później ja bym jej nie dokosił, ale w sumie i tak tutaj jak zajeżdżam, to muszę... Mogłem i tu pomyśleć trochę, mogłem wykosić, ale dobra, już tam trudno. Jeszcze kawałek mogę sobie podjechać. Dobra, jeszcze, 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 jeszcze. Powiem wam, że się przydałby jakiś, jakiś małolat tutaj na tą, na robotę. Od Ma-, ten od Mariana mógłby do kiedyś na robotę do mnie przyjść. Dobra, cyk, cyk, cyk. Odczepione, dobra. Przejeżdżamy sobie. I, i wyładujemy. O, dobra, to od razu tą belkę stąd wezmę. To nie będę później, nie będę później latał. Co jest? Czekajcie, bo tu mi coś...
A. Bo tu mi... Dobra, okej. Działa teraz. Yy, drabinę zostawiłem też tutaj, żeby mi tej drabiny nikt nie, nie gwiznął. Też tacy chodzą, wam powiem. Wiecie, jak to na każdej wsi. Tam musi się znaleźć taki jeden, co tam <laughs> lubi coś gwiznąć. A drabina dobra, słuchajcie, ja za nią kilka stów dałem. Za to, bo widzicie, ona, ona wysoka jest, także to nie byle co. Jakby to Jaruś poje-, powiedział, nie? Nie byle co, dobra. Zajeżdżamy sobie tutaj. Cyk. I teraz trzeba powolutku, wiecie, tą wiatę mogłem ja szerszo zrobić. Ja wam powiem dlaczego, już wam pokazuję. Patrzcie. Tu idzie na... No praktycznie, że na styk. No nie na styk, praktycznie, że na styk, ale już tutaj nie, manewru nie mam, nie? Ja tutaj sobie belkę odstawiam, znaczy tak jak wtedy tutaj nie było tych bel, to sobie tędy wjeżdżałem i ustawiałem. Po prostu dwie brałem. I, a tutaj to sobie po prostu teraz postawię i co? Przekulkuję ją. A co to przekulkować ciężko? Nie ciężko, tu płasko jest, tu nie ma pod górkę, także bez problemu. Dobra. Podjedziemy sobie. Tylko jak tam mogę jeszcze, jeszcze kawałeczek. Aż poczuję. Dobra. Dobra. Opuszczamy. Na cholera. Dobra. Teraz ja wysiądę. A nie, tutaj to może odjadę sobie. Dobra, cyk. I, i patrzcie. Podchodzę sobie. Pyk. O, troszeczkę wiecie, bo kiedyś z Pudzianowskim rozmawiałem przez chwilę, dlatego to tak wygląda. Dobra, teraz tu trzeba troszeczkę przeciągnąć. No i dobra, jest glanc może jeszcze. No i jest w miarę gitara. Tu wiecie, fajna jest wiata, ona jest dosyć wysoka, także ja mogę tu jeszcze jeden rząd. Właśnie. Zmieściłby się? Jeden rządek. Oj, tu to właśnie, kurde, porobili mi. No ale to musi być. Nie wiem, czy by tu weszło. No jakby tego nie było, to by weszło. No, raczej, raczej tak, ale dobra, trudno. Tak i tak jest dobrze. Yy, ta wiata mi starcza, no bo wiadomo, ja nie mam aż tyle, nie mam aż tyle bel, także no biedy, biedy nie ma. A wiata jest także pod dachem, to nie jest pod chmurką, nie będą mi gnić te bele, bo z tym gni... O, tylko pasy odep. Z tym gniciem to też, słuchajcie, jest jak ktoś trzyma, wiecie, pod chmurą, to wiadomo, że te bele się aż czarne robią, nie? Wiecie, o co chodzi. A ja wolę mieć czyściuteńki. O, ten pas tam nie, nie odpiąłem tego pasa, czy ja go przez przypadek, dobra, cyk. Kurde, tu też jest takie pole manewru trochę. Przydałaby mi się, wam powiem, jakaś mała ładowareczka, albo do takich sprzętów takim, w tym moim Maseju, nie? W tym moim Maseju przydałby się tur, to w takich właśnie, takich właśnie miejscach, jak tutaj wyładować, bym nie musiał ciągnika odpinać od przyczepy, tylko od razu, o, tylko od razu bym sobie zajechał, już by ciągnik stał, tylko bym się, tylko bym przesiadł. No, dobra, cyk. No ale to wiecie, dobrze, że i tak mam ciągnik z turem już, bo naprawdę tego ciągnika z turem już dawno mi brakowało. Ale to ani funduszy nie było na coś lepszego, ale czegoś takiego lichego to ja za mocno, znaczy za mocno, za bardzo nie... O, już on tam mi się przechyla. Powolutku, powolutku, bo bieda zaraz będzie.
Oj, te obciążniki, tak jak gadaliście, mogłem zdjąć na te zbieranie, bo... Ale no dobra, no już jak nie, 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 nie zdejmowałem na zbieranie bel, to już nie będę... O, tam zahaczyłem. To już nie będę zbierać, znaczy <laughs> nie będę zdejmować. Na... Trochę mi się język plącze, bo to wiecie, już godzina w pół do dwunastej. Nagrywam dla was, żebyście mieli odcinek na, na wtorek. Także nagrywam, nagrywam dla was odcineczek. Yy, no to co, o czym ja mówiłem? Że no, no już nie, nie ma się, nie opłaca się zdejmować tego obciążnika na, na orkę, nie? Bo ten y, obciążnik na orkę to nam się przydał. Tam jakiś pług zaczepimy czwóreczkę. Z czwóreczką będzie iść, słuchajcie. Obrotówkę może jakoś tam by się udało dorwać jakąś starszą, bo tam wiadomo, że nowej to nowej to nie ma co kupować. Chyba że jakąś zagonówkę, czekaj. On ma sto dwadzieścia koni. Piątkę zagon by pociągnął, jak myślicie? Piątkę zagon. Cholera, może i by... Tylko zależy na jakim polu, bo jak na płaskim to na pewno by szedł, ale... Czy to... Oj, nie wiem, ja wolę chyba jednak... Pik, o, siwy dym, teraz trzeba ją... Trzeba ją przestawić. Dobra, cyk. No, wolę czwórkę, załóżmy obrotową sobie kupić i, i słuchajcie, śmigać. Z tym na pewno nie będzie miał problemu. Z czwóreczką to on będzie aż gwizdać. Ale John Deere mają właśnie to fajne. Nie mówię, że tylko John Deere, bo wiem, że inne ciągniki, załóżmy te case'y stare albo Fendy, też mają tak. Nie wiem o czym mówić, nie wiem czy wiecie o czym teraz mówię, ale jak się gazu popuści, wiecie, jedzie, jedziecie na pełnym gazie, popuścicie troszeczkę gazu i on takie... Nie, nie, no nie, no, <laughs> oj, nie, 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 to mi się pomyliło z czymś. To takie gwizdanie, no nie wiem. Wiecie, no jak macie ciągniki albo słyszeliście, to wiecie o co mi chodzi, ale nie, nie tak jak powiedziałem, bo to to w samochodach, kurde. To to w samochodach tak. Chociaż może i w ciągnikach, ja nie wiem, tam się nie znam za bardzo. Dobra, bierzemy tą jeszcze belkę. Cyk. I dzisiaj przyczepę, słuchajcie, odwiozę temu koleżce, żeby on już miał tą... Żeby on już miał ją na... O, tu właśnie, tak jak mówiłem. Może ja to przyczepę sobie lepiej, żebym na skos tak ją postawił, może jeszcze dalej i tak wiecie, pod skosem. Tak na następny raz będę sobie podjeżdżać, bo tak się zastanawiam, bo tego siana to mi wyszło za mało. Tego siana to mi wyszło za mało i to mi na pewno nie starczy, więc mi się wydaje, że będzie trzeba łąki jeszcze raz pokosić. Nie wiem, co o tym sądzicie, możecie mi napisać, jak ktoś ogląda odcinek i wiecie, tam się interesujecie, to możecie mi napisać, czy jeszcze raz sianokosy zrobić, żeby tego siana troszeczkę więcej wyszło. Dobra, cyk, opuszczam. No i glans. Teraz sobie, no mówię wam, by się przydał taki jakiś Maciuś. Tak jak wtedy z Marianem. On by tutaj od razu tę belkę. Chociaż Maciek to nie wiem czy... Nie no, tak przesunąć to jaki to problem, o. Cyk. Pokulkować ją i nie ma kłopotu. Koty... Oj, tylko teraz będzie problem. Jak ja na górę to... Chociaż nie, no w sumie jak tutaj bym położył, to może jakoś bym tak wszedł i, i wiecie, i bym ją wypchnął, nie? Da radę, spokojnie, jakoś sobie poradzimy, to to już jest naprawdę najmniejszy kłopot. Jak jest już na podwórku, to sami wiecie, jak jest już na podwórku, to tam najmniejszy, najmniejszy kłopot z takimi, z takimi rzeczami, tam takimi rzeczami to się nie przejmuję.
Cholera, z tą belą to... Muszę zrobić tak. Zrobię tak, podjadę sobie. Oj, teraz to w palnik dałem. On ma fajny ten rewers, bo tu nie trzeba, nie trzeba sprzęgła. Także to jest, to jest spoko. Dobra, podjeżdżamy. Biorę tą belkę i... To czekaj, bo ona idzie na dół? Tak, na dół jeszcze jedna, dobra. Ty, to akurat się wyrobiłem. Ale nie, o! I tamta mi spadła. Ale dobra, to ja sobie odjadę tą przyczepą i, i będzie git. O, ho, ho! Mam nadzieję, że koleżka nie ogląda tego odcinka, bo mnie tu zaraz będzie opierdzielać. Ale zjeździłem tutaj do trawy, widzicie? Zjeżdżona, cholera. No ale co, no jak się robi, to tak musi być. No tutaj już będzie. Troszeczkę łąki już ma mniej, nie? Już trochę łąki mniej, ale dobra, tam już, już trudno, nie ma co. Nie ma co ten. No musiałem gdzieś wiatę zrobić, tam na podwórku mógłbym zrobić. W sumie w te miejsce, co so... O, teraz trochę mogłem inaczej je wziąć. Ale... Czekaj, podjadę? Podjadę. Mogłem tam na podwórku, gdzie ziemniaki są. Ale spokojnie tam... Ja mam plany jeszcze kiedyś. Dobra, cyk. Ja mam plany jeszcze kiedyś. Zrobimy tam jakąś wiatę tam na maszyny, żeby te maszyny trzymać gdzieś. Yy, nie tak, nie tak pod chmurką wszystkie, no bo tak naprawdę, no John Deere'a, no to muszę do stodoły chować. Bizon też wchodzi. Bizon też wchodzi tam pod tą yy, wiatę podwójną, co robiliśmy, co tam maszyny stały. No to wiecie chyba, gdzie Bizon stoi. Yy, no to tam właśnie Bizon. John Deere'a to chowam do stodoły, bo to szkoda takiego pod chmurą trzymać. A, a tam Ursus to też tam gdzieś się schowa i tamtego małego. Tylko maszyny wszystkie no nie są pochowane. Dobra, cyk. Podjeżdżamy. Cyk, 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 dobra. Wycofam może trochę, żeby w tą belę nie zahaczyć. Wiecie co? To ja może... Oj, dobra, tu wycofam na tę łąkę już niech, niech będzie. Trochę pogniotę, ale to i tak się jeździ. Tak się jeździ, to się pogniecie. Trzeba skosić. Dobra, wiecie co? Ja pojadę od razu do tego kumpla. Odstawię do przyczepy, żeby to światełka włączę tutaj. Na trasę to światełka włączymy. Przyczepy działają, działają. U niego przyczepy działają. Dobra, to czekajcie, tutaj trzeba w lewo dać. Nic nie jedzie? Nic nie jedzie. No i tak jak gadaliście, żeby nie było. Robimy od razu tur. Oj, robimy od razu tur. No i co? No i John, John Deere w palnik. Więc co, słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście spodobało, to zostawcie, zostawcie łapkę w górę. No i subskrypcję na kanale, kto jeszcze, kto jeszcze nie ma. Bo to też bardzo ważna kwestia. No i pamiętajcie też o dzwoneczku, bo dzwoneczek naprawdę daje dużo, bo informuję was właśnie o nowych filmach na kanale. A niedługo naprawdę bardzo, będą bardzo fajne filmy, także ja wam dziękuję za ten odcinek. Właśnie chciałem wam nagrać, jak zbieram te beleczki ostatnie takie, chociaż może nie ostatnie, bo jeszcze od Mariana może wezmę, więc, więc tak jakoś to będzie, jakoś to będzie. Także dziękuję jeszcze raz, trzymajcie się i do następnego, siema.